Co to był za kabaret? Na ostatnim posiedzeniu Sejmu mieliśmy wszystko. Krzyki, wyzwiska, śmiechy, a nawet wierszyk o Tusku. Posłowie kłócili się jak dzieci, a o drugiej w nocy z mównicy mówili już półprzytomni. Cyrk na kółkach. Zapraszam do oglądania.
W związku z tym, że mamy trzy i pół godziny opóźnienia i tutaj wiele wskazuje na to, że te obrady potrwają do trzeciej w nocy, ja nie będę dopuszczał pytań do tych uchwał. Proszę panią poseł Urszulę Augustyn o przedstawienie sprawozdania komisji. Proszę bardzo. Nie ma takiej możliwości, pani poseł. Proszę bardzo.
Przepraszam bardzo, panie pośle. Panowie posłowie z Prawa i Sprawiedliwości, wy nie jesteście na boisku ani w żadnej restauracji, a nawet w kawiarni. A tak się zachowujecie. Nie jest wam wstyd przed wyborcami? Chcecie się pośmiać, pochichrać, podocinać, to wyjdźcie na zewnątrz. Wyżyjcie się i wróćcie. Naprawdę. Ogłaszam dwie minuty przerwy. Panie pośle, może pan jeszcze odpocząć dwie minuty, żeby panowie sobie trochę odpoczęli od tych emocji.
Konstanty Ildefons Gałczyński, Rozmowa miast. Parafraza. Cześć Helmut, tu Janek, dzwonię ze Szczebrzeszyna. Odezwij się. Janek, tu Helmut, oddzwaniam z Berlina. Co tam w Polsce? U nas w Polsce wszystko się przez was wali. Milcz niewdzięczny, dziękuj, żeście od nas Tuska dostali.
I zapraszam. <laughs> Przepraszam. Zapraszam panią poseł Violettę Kulpę.
Korzystając z obecności naszych gości, mam przyjemność poinformować, że naszym dzisiejszym obradom przysłuchuje się przewodnicząca Bundestagu Republiki Federalnej Niemiec, pani Julia Klöckner wraz z delegacją, którą serdecznie witamy. Pozdrawiamy też marszałka Sejmu Szymona Hołownię.
Proszę bardzo, panie, panie ministrze. Panowie, jeżeli chcecie rozmawiać, proszę w kuluary. Tutaj jest debata. Proszę bardzo, panie ministrze.
Składam wniosek formalny o zmianę sposobu przeprowadzenia głosowania w ten sposób, żeby głosowania mógł przeprowadzić pan marszałek Włodzimierz Czarzasty, a pan marszałek mógł udać się przed Sejm na spotkanie ze Stowarzyszeniem Ostatnie Pokolenie, które próbowało się spotkać z panem mimo pańskich obietnic, że pan jest na to otwarty.
Sprytna próba przyspieszenia rotacji.
Niestety odmówił pan wejścia do Sejmu Ostatniemu Pokoleniu po to, żeby mogło, żeby nie mogło przedstawić w Sejmie projektu Ustawy, które ma na celu zarówno ratować P K P Cargo, pomóc związkom zawodowym, które nie żebrają pieniądze, tylko chcą pracować, chcą mieć pracę i chcą zabezpieczyć y, transport na wypadek wojny, bo to jest kluczowy przewoźnik na wypadek wojny, P K P Cargo, polski przewoźnik, żebyśmy y, mieli więcej finansowania transportu kolejowego. Na to powinniśmy kłaść nacisk, a nie tylko i wyłącznie na transport drogowy, dlatego że tak, mamy kryzys klimatyczny i musimy odpowiedzialnie i natychmiast z nim walczyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Moment, moment, bo tu została podniesiona ważna kwestia. Istnieje rzeczywiście wniosek formalny o zmianę sposobu prowadzenia głosowania. Nie ma natomiast możliwości złożenia wniosku formalnego o zmianę marszałka. Co, jak rozumiem, niektórzy witają z ubolewaniem. Ta próba przyspieszenia rotacji przez panią poseł została odnotowana. Ja tylko zwrócę się do pani poseł słowami Antoine de Saint-Exupéry, który napisał: im większe cierpienie pragnienia, tym większa radość zaspokojenia. Więc mam nadzieję, że szybko pragnienia co po niektórych się ziszczą. Natomiast co do ostatniego pokolenia, ostatnie pokolenie, którego postulaty ja osobiście uważam w znacznej mierze za słuszne, kompletnie nie zgadzając się z sposobami, w jaki je prezentuję, ma możliwość, i do tego zachęcam, projekt ostatniego pokolenia Lewica złożyła do Sejmu, już jest w konsultacjach społecznych, ten projekt, o który walczą. Natomiast zachęcam i proszę to przekazać tym, którzy mają kontakt, do inicjatywy obywatelskiej. sto tysięcy podpisów. Tutaj naprawdę w tym Sejmie projekty obywatelskie są czytane. Zbierzecie sto tysięcy podpisów, a nie tylko będziecie robili hałas w tym czy innym miejscu, pokażecie, że ludzie rzeczywiście za wami stoją. Mało tego, nie przed Sejmem się będziecie mogli demonstrować i przyklejać, ale tutaj będziecie w ławach, w ławach wnioskodawców. Ale potwierdzam, potwierdzam, zgadzam się z postulatami, nie zgadzam się z formą. Cieszę się, że zajmiemy się tym projektem.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.